Szanowni Państwo, chyba wszyscy lubimy podróżować, a w dodatku zbliżają się wakacje. Wielu z nas już doświadczyło przeszkody, różnej przeszkody w podróżowaniu, a niestety bardzo niewiele osób w Europie zna dokładnie swoje prawa. Często loty są opóźnione lub odwoływane. Wielu z nas nie zdaje sobie sprawy z tego, że to na przewoźniku spoczywa wiele obowiązków, począwszy od zapewnienia opieki i zwrotu ceny biletu, a skończywszy na zapewnieniu ciepłego posiłku czy wypłaceniu odszkodowania za niemożność kontynuowania podróży. Parlament Europejski stale walczy o wzmocnienie praw wszystkich pasażerów, niezależnie od środków komunikacji. I dlatego niedawno uznaliśmy, że zapewnienie noclegu czy zwrot kosztu biletów w przypadku odwołania czy opóźnienia podróży przysługuje nie tylko pasażerom samolotów, ale też pasażerom autokarów podróżujących na dystansach dłuższych niż 250 kilometrów. A dodatkowo europosłowie przyjęli 12 praw podstawowych. 12 praw, które mają zastosowanie do wszystkich regularnych przewoźników bez względu na długość ich podróży. Prawa te obejmują m.in. zabezpieczenie potrzeb osób, które są niepełnosprawne. Europejski Dzień Praw Pasażera jest właśnie po to, żeby zwiększyć świadomość na temat praw, które nam przysługują w podróży. Proszę Państwa, warto znać swoje prawa jako pasażera i warto domagać się od przewoźników informacji o tych prawach. W ten sposób zwiększymy własny komfort podróżowania i nawet najbardziej stresujące sytuacje będziemy w stanie pokonać z uśmiechem. Proszę poznać swoje prawa. Są na stronie www.youreurope.eu.